No miałem sytuację też e, dla mnie w sumie tragikomiczną, bo byliśmy <laughs> pierwszą i pewnie ostatnią ekipą w historii e, świata, która dostała zgodę do kręcenia zdjęć w Grobie Pańskim w Jerozolimie i przed tym grobem na placu. No i to jest rzecz turbo skomplikowana, bo musisz mieć zgodę siedmiu e, antago- zantagonizowanych frakcji religijnych. No tam są greko-katolicy, katolicy, odłam etiopski, egipski, a klucze w ogóle do grobu pańskiego mają muzułmanie. No i nie da się tego załatwić za kasę, bo jednego musisz znać dziesięć lat, drugi to musi przemodlić, trzeci faktycznie chce pieniądze. No i mój kolega z Mossadu mi to pomógł załatwić, gdzie sześć miesięcy spinał tą całą zgodę, żeby się to udało zrealizować. No i pojechaliśmy tam z tym Putinem, bo to jest scena, gdzie Putin w dziewięćdziesiątym trzecim roku przyjął chrzest od metropolity Feodoksja. No i ten aktor pojechał z tą brodą i tak dalej w tej Jerozolimie jako ten metropolita. I okazało się, że tego dnia jest delegacja popów z całego świata, którzy przyjechali tam.
Mhm.